Cześć, cześć kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie. Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Zabieram Was dzisiaj do SINSAY. Dlaczego? Dlatego, że jest naprawdę fajna wyprzedaż w Sinsayu, w sklepach stacjonarnych, w sklepach internetowych i przez aplikację. Także pokażę Wam, co tutaj ciekawego na wyprzedażach możecie znaleźć, a jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i oczywiście później zabieram Was do domu i pokażę Wam, co na promocji udało mi się wyhaczyć, co udało mi się upolować. Także no myślę, że super wyprzedaż. Wow, to jest naprawdę bardzo dużo. Dział domowy, dział dziecięcy, akcesoria, dodatki, ubrania, moda damska, męska. Także chodźcie, pokażę Wam, co ciekawego jest na wyprzedażach i ogólnie co ciekawego możecie dostać w SINSAY.
Powiem Wam, moi drodzy, że jest tyle rzeczy, że znowu zaszalałyśmy. Nas to po prostu nie można wypuszczać z domu, naprawdę, a promocje obejmują takie świetne rzeczy. Zaraz Wam pokażę. Spójrzcie tylko na te kubeczki.
Coś pięknego. Ozdoby, lampiony, lampki. Macie też w bardzo dobrej cenie na wyprzedaży pufy. No w ogóle dział domowy jest świetny. No dobrze, kochani, jak widzicie, jestem już w domu, rozsiadłam się wygodnie i szybciutko pokazuję Wam, co udało mi się kupić na wyprzedażach. I powiem Wam, kochani, że naprawdę było mnóstwo rzeczy, mnóstwo rzeczy. I jeszcze raz chcę Wam przypomnieć, że w sklepach stacjonarnych SINSAY przez aplikację, w sklepie internetowym macie wyprzedaże aż do minus 50%, czyli naprawdę można upolować w super cenach świetne rzeczy. I powiem Wam, że ja już od jakiegoś czasu jakby współpracuję też barterowo z Sinsayem, dostaję od nich pewną kwotę na wykorzystanie albo kupon i jakby współpracujemy na zasadzie barteru i uwielbiam Wam nagrywać właśnie tego typu filmy. Na moim kanale macie już kilka hauli i domowych, z działu domowego SINSAY i ubrania dla całej rodziny, także zerknijcie sobie, dlatego że uważam, że naprawdę ceny są świetne. Wszystko jest na czasie, wszystko jest piękne, kolorowe, stylowe. I jak tam dzisiaj weszłyśmy z moją mamą, była z nami też Nel Krzysiek, no to po prostu oczy miałyśmy takie, a tyle produktów fajnych na promocjach jest, że możecie naprawdę i fajnie ubrać siebie, i dzieci, i faceta swojego, i nie wiem, piękne dodatki, rzeczy do domu kupić. No my nie byłybyśmy sobą, jakbyśmy nie kupiły kubków, także mamy 4 kubeczki, zaraz Wam pokażę. I troszkę też rzeczy dla dzieci, trochę też rzeczy tutaj takich domowych, mam też sobie jedną bluzę i wszystko to, słuchajcie, z wyprzedaży. I jeszcze chciałabym powiedzieć, że kręciłam Wam też vloga, on już jest na kanale, zostawię Wam linka i tam pokazuję Wam rzeczy, które kupiłyśmy, ale nie z wyprzedaży, w takiej cenie regularnej, które też są świetne. Ale dzisiaj wyprzedażowo, bo chcę Was po prostu zachęcić, żeby na tę wyprzedaż się wybrać. Dobrze, więc zacznijmy może od kubeczków. No, po prostu nie byłybyśmy sobą. I zobaczcie, takie piękne kubeczki, no urzekły nas, naprawdę nas urzekły. Chciałyśmy wziąć więcej, ale mówimy, no nie, już bez przesady. Także ja zdecydowałam się na taki, zobaczcie, no po prostu piękny. I ten kubeczek kosztował, moi drodzy, 11,99. Z 15,99 na 11,99. No powiem Wam, że jak ostatnio widziałam ceny kubków, to trochę się przeraziłam, więc uważam, że ta cena jest naprawdę świetna. A tutaj kubeczek, na który się zdecydowała moja mama, również, słuchajcie, 11,99, więc po prostu cena super. I tak stałyśmy, stałyśmy i ja tak mówię, Boże, czy biały, czy ten taki beżowy, czy biały, czy beżowy. Mama mówi, dobra, biorę biały. Ja mówię, kurczę, dobra, to ja biorę beżowy. Także zobaczcie, no one są przepiękne, mają takie złote uszka, no w sam raz na taką kawkę, myślę, super. I też fajnie, co lubię w takich kubkach, to to, że słuchajcie, mają jakby tą grafikę tutaj z dwóch stron. To jest naprawdę super.
Także to są kubeczki. No i wzięłyśmy jeszcze po takich samych, no bo też nam się bardzo spodobały. Zobaczcie, bardzo delikatne, iście takie wiosenne, letnie, w kwiatuszki. Bardzo piękny ten wzór jest. I oczywiście złote ucho. I one też kosztowały 11,99, a wcześniej 15,99. Także już Wam pokazuję. No myślę, że te kubki mogą się naprawdę spodobać wielu osobom, bo są naprawdę śliczne. No po prostu prześliczne, takie wyjątkowe. No i tutaj myślę, że kawusia na pewno wjedzie, bo to jest taki właśnie kubeczek typowo dla mnie na poranną kawkę. Także jeżeli chodzi o kubki, to wszystko. Dobra, lecimy dalej. Co ja tu jeszcze kupiłam? Kupiłam oczywiście jeszcze coś dzieciakom i zobaczyłam taki super, mój Leo bardzo lubi dinozaury i kupiłam mu taki super notes. On już jest na promocji, na wyprzedaży 8,99. Zobaczcie. Świetny jest, świetny jest, po prostu jest świetny. I on będzie mógł sobie tutaj rysować, wiecie, coś tam, swoje sprawy jakieś ogarniać, także no super, wydaje mi się naprawdę fajny gadżet, 8,99, więc cena również fajna. I pokażę Wam jeszcze doniczki. I zobaczcie, ta kremowa z czarnymi paseczkami jest mojej mamy i jeżeli chodzi o tą doniczkę, to ona kosztowała już na przecenie 11,99, a ja zdecydowałam się na taką samą, tylko czarną. I po prostu tak tutaj za mną chodzi jakiś piękny kwiatek, zielony, albo nawet, słuchajcie, bazylia. 11,99 doniczki. Zobaczcie, no świetne. I cena również jest bardzo, bardzo dobra. Czekajcie, nie mam gdzie tego tutaj odstawiać. Dobra, to teraz pokażę Wam jeszcze tak nie po kolei. Tutaj też, słuchajcie, z 7,99 na 5,99, minus 25%, gumeczki i spineczki. Takie piękne. Ja już je widziałam w Sinsayu i patrzę, a tu fajnie się akurat trafiło, że są na wyprzedaży z Daisy. Także wiecie, u nas Disney, Daisy i myszka to cały czas jest na topie. A tutaj wzięłam jej też takie gumeczki, one akurat 50% przecenione, z 9,99 na 4,99 i u nas tak, albo na włoski nosimy, albo Nelcia też zakłada sobie do przedszkola jako bransoletkę. Zobaczcie w ogóle jakie piękne, fajne kolorki, także wiecie, dwa w jednym mamy, bo i bransoletkę, i gumeczkę. Dobra, i lecimy dalej. Teraz Wam pokażę dwie rzeczy ubraniowe. Jedna bluzka jest dla Nelci, jest przepiękna, zobaczcie. Bialutka z taką tutaj brokatową aplikacją, rozmiar 104 i ona, moi drodzy, z 15,99 na 11,99, czyli mamy tutaj minus 25%. No piękna, śliczna jest ta bluzeczka. Też do wszystkiego będzie tak naprawdę mogła sobie Nelcia ją nosić, do wszystkiego będzie jej pasować. Mnóstwo przepięknych piżamek, słuchajcie, sandałki, skarpetki, ciuszki, no naprawdę można znaleźć takie piękne rzeczy.
No i pokażę Wam jeszcze moją bluzę, jak mi się uda, to Wam ją przymierzę. Jestem w niej totalnie zakochana, totalny odjazd, jest po prostu przepiękna. I ta bluza, słuchajcie, minus 48%, kosztowała 69,99, została przeceniona na 35,99. Ja mam rozmiar XL i uwaga, uwaga, totalne tie-dye. No po prostu jak ją zobaczyłam, to stwierdziłam, że ona mi się bardzo przyda na letnie wieczory, na jazdę na rowerze, na jakiegoś grilla, na ognisko, do jakiejś takiej, wiecie, sportowej stylizacji. Także no piękna, bardzo twarzowa, zobaczcie, prześwietny kolor, uwielbiam ten motyw i ta bluza mi się strasznie spodobała. A jeszcze za taką cenę 35,99, no to powiem Wam, że rewelacja. Także taka bluza, może jak mi się uda, to gdzieś Wam tutaj wrzucę przebitkę. Dobra, co jeszcze? Słuchajcie, tutaj mamy 50%. Patrzcie, jak się rozjeździli dzisiaj. Normalnie rozjeździli się dzisiaj. Ja nie wiem. Tutaj mamy 50% z 19,99 na 9,99 mamy 3 szklaneczki. Takich rzeczy nigdy dość. Ja zaraz postaram się je otworzyć i pokażę Wam, dlatego że są bardzo wdzięczne, prościutkie, ładne i klasyczne. 9,99, kochani. Proszę bardzo. I zobaczcie, no są świetne, zwykłe, proste, klasyczne. 9,99, zobaczcie, za trzy takie szklanki, fajnie opakowane. Także tutaj wydaje mi się, że naprawdę się mega, mega opłaca. I tak myślałam, czy wziąć dwa opakowania, czy jedno, ale wzięłam już jedno, już mówię, dobra, bez przesady, kobieto. Tutaj jeszcze chwyciłam przy kasie, słuchajcie, minus 30%, 12,99 na 8,99 i to są, słuchajcie, takie motywy świecące w ciemności. Takie, słuchajcie, no naklejki przyklejamy, wiecie, jak byłam mała, to miałam takie gwiazdki. Czekajcie, o, bo nam się tutaj światło odbija. Jak byłam mała, to miałam na suficie przyczepione takie gwiazdki, one świeciły w nocy. Leoś też ma takie gwiazdki na suficie, świecą w nocy. A Nelci wzięłam, tutaj są jakieś takie ważki, motyle, zobaczcie, w takich przepięknych tutaj kolorach. Także myślę, że też to jej się na pewno spodoba. No mówię, w Sinsayu fajne jest to, że macie przekrój tak naprawdę wszystkiego, bo są nawet akcesoria, biżuteria, buty, piżamy, ubrania. Chciałam jeszcze kupić pościel, ale stacjonarnie nie było, były tylko ręczniki, a wyczaiłam online piękną pościel i będę musiała ją sobie zakupić. Dobra, co jeszcze mamy tu? Mamy tu jeszcze dwie świece. No musiałam się skusić, moi drodzy, chyba z też 50%, 19,99 na 9,99. Mamy Blue Marine, świeca taka bardzo relaksacyjna, ale też odświeżająca i ja ją powąchałam i moja mama mówi, no co ty znowu świeca, ale słuchajcie, ten zapach.
OMG, no taki mężczyzna spod prysznica, że tak powiem. Ale piękny zapach, perfumowany na takie letnie wieczory, idealny. Także no słuchajcie, taka świeca, ogromna pojemność, bo mamy 530 gramów. Zobaczcie, duża, elegancka, bardzo ładnie będzie w każdym wnętrzu wyglądała. 9,99. I tu wzięłyśmy z mamą jeszcze jedną świecę do naszej altanki Night Flowers. I ona, słuchajcie, 12,99 kosztowała, ale ten zapach też jest przepiękny. Akurat potrzebowałyśmy, żeby była szara. Ojeju, jak te świece pachną, także ja sobie je będę odpalać i będę je testować, ale uważam, że taka piękna świeca o takiej dużej pojemności, z takim pięknym designem, w pięknym zapachu, no to cena jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Jak wiecie, jestem maniaczką świeczek, znam różne nowinki, hity i uważam, że to jest naprawdę super cena, także zobaczymy jeszcze, jak fajnie będzie ten zapach się po prostu unosił w pomieszczeniu. Dobra, słuchajcie, tutaj moja mama zobaczyła i od razu pomyślała i mówi, tą lampkę koniecznie musisz mieć u siebie nawet na stole, tu gdzie pracujesz, przy komputerze, na naszym tym pięknym jadalnianym, drewnianym stole. Mam takie same krzesła granatowe na złotych nóżkach, więc będzie mi bardzo pasowała. I ta lampka z 39, nie, czekajcie, tak, 39,99 na 25,99. Były jeszcze chyba różowe, takie brudno-różowe. Także taka lampka, wow, wieczorami będę sobie odpalać, na pewno na vlogu Wam pokażę, jak wygląda, no ale jest śliczna, zobaczcie, 25,99, piękne złote nóżki, kolor, który uwielbiam, no i myślę, że będzie naprawdę bardzo, bardzo ładnie wyglądała. I tak, wzięłam też kocyk Nelci, on też, słuchajcie, fajnie był przeceniony, bo z 25,99 na 17,99. Ja uwielbiam te kocyki z Sinsaya. Mamy jeden kocyk Manelcia, taki piękny w tęcze, to jest taki kolor miętowy, kolorowe tęcze. Leoś ma chyba z dinozaurami. Natomiast ten też mi się bardzo spodobał. Zobaczcie w ogóle na prezent, przepiękny. Mamy tutaj tęczę, mamy tutaj koniki, tak? Koniki. No piękny jest, ona bardzo lubi ten kocyk, często się nim przykrywa, jak sobie gdzieś tam śpi, czy na drzemce, czy też na noc, a teraz to będzie cieplej, to wiecie, zamiast jakiejś tam kołderki, to takim kocykiem się przykryć naprawdę milusio. No piękny, naprawdę, super cena, one są milutkie, mięciutkie, świetnie się piorą, także te kocyki mogę Wam polecić. No i spójrzcie, jeszcze wzięłam dzieciakom takie lampki i zobaczcie w ogóle, dopiero później zobaczyłam, że wow, jaki mi się fajny tutaj komplet stworzył, patrzcie. I tak, takie lampeczki, one już mają w środku żarówkę i one, słuchajcie, kosztowały najpierw, już Wam mówię, 29,99 na 19,99. Tutaj mamy taką piękną drewnianą podstawkę. No, powiem Wam, że śliczne. Nel teraz zasypia z taką silikonową lampką, Ale myślę, że ta jej się też bardzo spodoba. No i oczywiście dla mojego chłopaka również taka sama 19,99. Żaróweczki są, drewniane podstawki są, no piękne, po prostu piękne. Także Leoś ma z dinozaurami, a Nelcia ma z tęczą i z konikami. Nie wiem, koniki, jednorożce? Jednorożce takie, zobaczcie. No piękne są te lampki, rewelacja. I ten kocyk w ogóle polecam wam, bo jest taki milusi, taki przyjemny. Słuchajcie, i to by było na tyle. Mój haul wyprzedażowy z Sinsay dobiega końca. Koniecznie dajcie znać, co Wam się z tych rzeczy najbardziej spodobało. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Dajcie znać, czy odwiedzacie Sinsay, co najczęściej kupujecie, bo to mnie bardzo interesuje. I dajcie znać, czy wybieracie się na wyprzedaże. Ja polecam serdecznie, bo można naprawdę upolować w super cenach świetne rzeczy. Raz jeszcze powiem, że film powstał przy współpracy barterowej, czyli dostałam pewną kwotę do wykorzystania. To już jest kolejny film, który nagrywam właśnie przy współpracy barterowej z Sinsay, z czego niezmiernie się cieszę. Także lećcie do Sinsay i dajcie mi znać o swoich łupach i zakupach. Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się w kolejnym filmie. Mua, buziaki, hej, pa!